Julita Cimochowska, klasa szósta, powie wiersz pod tytułem Skok o tyczce. Proszę bardzo.
Kazimierz Wierzyński, Skok o tyczce. Już odbił się, już płynie, boską równowagą rozpina się na drzewcu i wieje jak flagą. Dolata do poprzeczki z nagłym trzepotem przerzuca się, jak gdyby był ptakiem i kotem. Zatrzymajcie go w locie, niech w górze zastygnie, niech w tył odrzuci tyczkę, niepotrzebną dźwignię. Niech tak trwa, niech tak wisi owinięty chmurą, rozpylony w powietrzu, leciutki jak pióro. Nie opadnie na siłach, nie osłabnie w pędzie, jeszcze wyżej się wzniesie, nad wszystkie krawędzie. Odpowie nam z wysoka, odkrzyknie się echem, że leci prosto w niebo, jest naszym oddechem.
Dziękuję.